Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Właśnie już zaczęłam oglądać. Lubię słuchać Tomka Niedźwieckiego na YouTubie. W marcu jak w garncu. Ale coś wam puszczę, pewien początek.
Martwię, że jest smutno, że jest ciężko i że taki będzie generalnie marzec. No ja zacząłem dość kiepsko, to wam opowiadałem ostatnio, tymi koszmarami, jakimiś lekcjami, czymś w tym rodzaju. Już ten etap zakończyłem, ale takie końce też są, powiedzmy, nie najłatwiejsze.
Koniec jest zawsze początkiem.
Jak to się odbyło u mnie? Za-, zacząłem zauważać, że za każdym razem w tej duchowości są różne etapy. I to jest tak jakby Matrix w Matrixie, co cała masa
A teraz powiem wam tak. No cóż, tak. Jest mrocznawo, jest zimno, ciemne dni. Ale co wewnątrz, to i na zewnątrz. Wciąż poszerza się nasza świadomość o różne aspekty życia, jego ochrony i poszanowania. <clears throat> Teraz to coś wam pokażę. Sok z brzozy. No dobrze, nie chcę się włączyć.
Witam w zapowiadanym odcinku o soku z brzozy, znanym też pod nazwą oskoła, bzowina lub woda brzozowa. Postaram się poruszyć wszystkie możliwe około kwestie, będzie też sporo ciekawostek i praktycznych porad dotyczących nie tylko brzozy, ale ogólnie dotyczących pobierania soków z drzew liściastych.
Więc kiedy tylko zobaczyłam ten materiał, z racji tego, że mój kontakt z moją duszą jest naprawdę piękny, jest to cudowna przygoda. Ja jestem tylko obserwatorem. Obudziłam swoje wewnętrzne dziecko i ciekawość do poznawania prawdy. Takiej prawdy, która obala wszystkie moje dogmaty po kolei. Najbardziej te, które powinny rozumieć życie, znać wartość każdego życia i czuć poszanowanie dla każdego życia. Więc od razu mi przyszło. Ach, tu wam jeszcze pokażę przy okazji.
U Andiego Choińskiego trzydziestosekundowe ćwiczenie Mikulina na dłuższe życie. Naruszenie limfy, naruszenie żył, aby krew przepływała, na wzmocnienie serca, wzmocnienie układu odpornościowego, a jest on zależny właśnie od limfy. Właśnie od limfy, czego jestem przykładem. Moja limfa gdzieś jest zapchana jeszcze i dlatego tak się oczyszcza przez skórę, ale nie o tym. Przy okazji polecam Wam, a teraz pozwolę Wam posłuchać, co moja dusza, jaki przekaz mi zrobiła, kiedy tylko zobaczyłam ten materiał sok z brzozy. Kurczę, teraz mi przyszło. Jak popatrzyłam na to, na te słowa, sok z brzozy. Teraz mi przyszło, Ewuniu. Czy naprawdę musimy... Przypomniało mi się, że widziałam takie filmy, że już ktoś kiedyś mi to tłumaczył, że trzeba nawiercić w drzewie, najlepiej wiertłem, dziurkę, włożyć tam metalową rurkę i wtedy przymocować butelkę pod tą rurką. Ale czy aby na pewno? Przecież sok, ten, który jest w pniu, jest też w liściach, w kwiatach, w korze. Czy na pewno musimy ranić drugą żywą istotę, aby zaczerpnąć z niej? Nie. Wystarczy tylko rękę przyłożyć na swój lędźwiowo-krzyżowy odcinek i przylgnąć plecami do pnia. Na to samo wyjdzie. Na to samo wyjdzie. To samo dobro zaczerpniemy, a nawet więcej go zaczerpniemy, bo drzewo, którego nie zranimy, tak szczodrze nas, tak szczodrze nas obdaruje. Czy naprawdę musimy uciekać się do ranienia struktury pnia, aby dostać to, co jest nam potrzebne? Jeny, to jest takie proste, jak dobrze mieć samokontrolę na swojej koronie. Nigdy nie pozwala mi o sobie zapomnieć, nigdy. Zawsze pokazuje mi obraz. Pra- A to nie jest samokontrola. Stałam się po prostu odbiornikiem sygnałów mojej duszy. Pozwoliłam jej siebie prowadzić. I nie ma we mnie złości na siebie, że tkwiłam w jakimś dogmacie, że zamiast być w tak pięknym porozumieniu ze swoją duszą, to szłam jak owca za innymi ludźmi, którzy mówili mi, abyś była zdrowa, ściągaj sok z brzozy. Nigdy jeszcze tego w życiu nie robiłam. Niedawno się o tym dowiedziałam. Natomiast od zawsze uwielbiałam dotyk drzew. Od zawsze była we mnie wdzięczność i podziw dla ich potęgi, dla ich siły, dla ich piękna.
Obraz prawdy, właściwą drogę, aby czerpać, nie szkodząc. To ćwiczenie pobudza wibracje, a wibracje nas i odmładzają, i uleczają. Także ja swoją porcję już zrobiłam dzisiaj rano. Też wczoraj wstawiałam Wam ten materiał e, tego ciemnoskórego, który opowiadał o szkole. Nawet tam wstawiłam e, ten zrzut ekranu przetłumaczony. Jakie zasady panują w szkole i jakie w więzieniu. On właśnie tam pięknie mówił, że to, dlaczego nie możemy w pełni czuć, korzystać ze swoich zmysłów, korzystać z samomyślenia, korzystać z czucia, no ze wszystkich zmysłów i umysłu też. E, no i przede wszystkim, dlaczego wciąż nie możemy mieć e, kontaktu z duszą. Bo poprzez szkołę, poprzez tak zwane wychowanie, nasze, nasz mózg został ograniczony, jego fale zostały przerwane i przekierowane na fale z fal alfa, gdzie obie półkule współpracują idealnie, na falę beta. Niestety. Więc obie półkule współpracują idealnie, czyli ja i moja dusza. Pięknie to on tłumaczył. Bo wiecie, bo to jest bardzo ironiczne, że chcąc pomóc, to musi się odbyć kosztem drugiej innej istoty. A to nie jest właściwa droga. Bardzo silnie to poczułam. Jakakolwiek ingerencja w strukturę kolejnej żywej istoty jest bardzo błędną drogą. Jakakolwiek. Że są prostsze rozwiązania i bardziej udane rozwiązania. Tak jak czerpanie poprzez tą energię. Przecież my też mamy energię w swoim ciele, więc ta energia czerpie zasoby potrzebne dla ciała fizycznego. A kiedy jeszcze przy pomocy ćwiczeń ruszymy tą energię poprzez tą wibrację przy tych ćwiczeniach, opadania pięt, mocnego opadania pięt do dołu, wprowadzamy ciało w wibrację, ruszamy energię, więc całe dobro, całe światło rozejdzie się po całym ciele. Nie musimy czerpać żadnych soków. Wystarczy przytulenie się i pozwolenie, aby nasze centrum energetyczne w dłoni mogła pobrać z pnia wszystko, co potrzeba. Wystarczy tylko zjeść pączek z drzewa. Nie trzeba niszczyć jego struktury wewnętrznej. Pączek, listek, kwiatek. Jak dużo nam potrzeba? Na ten moment moja dusza daje mi znać, że potrzeba nam tylko odnowienia pamięci w naszych komórkach. Czym jest sok z brzozy? A tak jak mówię, wystarczy zjeść jeden, dwa, trzy pączki. Tam też jest ten sok z brzozy. Albo kwiat brzozy. Albo possać korę, która odpadła.
Czasem może to się zdarzyć, że odpadnie wprost do naszych rąk, aby być takim, takim bardzo namacalnym dowodem, czego nam potrzeba. Wystarczy tylko odnowić pamięć w naszych komórkach, aby już ruszyła ta alchemiczna produkcja wszystkiego, o czym nasze ciało zapomniało. A tak, mówiąc poważnie, to słyszałam w pracy. Dzień doberek, Jacku, dzień doberek. Mówisz, że u ciebie, znaczy mówisz, pokazujesz, że u ciebie wraca zima. Na ten moment tutaj jest, na ten moment, na dziś, jest dość lodowate zimno. Hmm, cóż, zapowiadają nam śnieg w przyszłym tygodniu. Ale to zobaczymy, cieszmy się dziś. Także widzisz, twój świat znowu wypiękniał. Nie jest już taki szary znów. Jest czysty jak biel. Także idźmy w to. Bądźmy obserwatorami i z każdej sytuacji znajdujmy choć najmniejszy pozytyw. A tak, mówiąc poważnie, to słyszałam w pracy komentarze na temat prognoz spadania śniegu w przyszłym tygodniu. O, to byłoby super! Mielibyśmy trochę więcej wolności. Wiecie, jak to pięknie brzmi? Te moje szczypawki mówią to, co budzi, obudziło się w nieszczypawkach. Mówią, że więcej wolności. Cieszą się z tego powodu, że będą mieć więcej wolności. No bo oczywiście to się wiąże z nadzieją, że transport się rozłoży i będzie jakiś dzień lub dwa dodatkowe wolne. Przydałoby się dwa dni śniegu. Nie rozpieściła nas ta zima w tym roku, więc przydałoby się ze dwa dni śniegu. Przepraszam Was, ale właśnie to jestem ja. Na każdym moim materiale możecie usłyszeć, jak coś rozpuszczam, a jest to przeważnie miód w kubku. Jakoś tak wychodzi. Chyba to mój znak szczególny. Dzwonienie. <laughs> Sama bym chętnie po... porobiła, ubierając się ciepło, orła na śniegu. Może to by trochę zbliżyło sąsiadów, chociaż nie każdy jest w takim wieku jak ja chętny, aby wychodzić i cieszyć się, radować się tym, co akurat w tym momencie sprawia przyjemność. A byłby to śnieg. No. Inni siedzą, nawet tęcza już ich nie cieszy. Nic ich nie cieszy. Siedzą w domach i narzekają, jak jest zimno. Ale ja chętnie bym poszalała tym białym puchem z dziećmi. Zwołała sąsiadów. Wojna w śnieżynki, to byłoby coś. A co? Pukałabym do nich i wyciągała. Chodźcie, chodźcie, pobawmy się. Przecież kiedyś byliśmy dziećmi, przypomnijmy to sobie. O, byłoby pięknie, byłoby pięknie. Dla każdego trochę ruchu, innego stylu oddechu przy takiej zabawie. Także przysięgam, że jak spadnie śnieg, to będę pukać po sąsiadach i, i wołać ich, żeby się ubierali i wychodzili na zewnątrz.
Także kochani, co wewnątrz, to i na zewnątrz. Jeśli wokół was pojawiła się jakaś mroczność, jakaś apatia, cokolwiek, co chce zwrócić uwagę na wnętrze, idźmy za tym, bo to jest przekaz naszej duszy. Jak wiele jeszcze mroczności jest w nas, jak wiele jeszcze potrzebuje uwolnienia, bo po pierwsze nie szkodzić, po pierwsze nie szkodzić. Nie chcę być lepsza od innych, chcę być lepsza i lepsza codziennie od siebie z wczoraj. To przynosi taką radość. A samokontrola jest czymś cudownym. Po ludzku samokontrola, a w duchowości więź z duszą, pełnia z duszą, pozwolenie jej na prowadzenie, czyli uświadamianie sobie, w której dziedzinie jeszcze możemy dopuścić się i szkodzić jakiemukolwiek przejawowi życia. Pozdrawiam wam, was serdecznie wszystkich i życzę dużo wypraw w siebie, dużo pokory, aby stać się pojazdem dla duszy, a jej oddać, oddać kierownicę, prowadzenie. Wracamy tutaj, kochani. Na kanale Neutilius pojawia się coraz więcej materiałów o dzieciach, które, małych dzieciach, które pamiętają poprzednie wcielenia. Sama też z otoczenia mam takie przykłady. Mój wnuk już miał pięć lat, kiedy dotarły mnie te tematy, dotarły do mnie te tematy i zaczęłam je zgłębiać. Pamiętam w parku na placu zabawy zapytałam go: Williamku, a czy pamiętasz coś, jak byłeś w brzuszku mamy? On powiedział: tak, babciu, z wielką radością, tak. A ja zapytałam, co pamiętasz, co tam widziałeś? A on powiedział: mamy serduszko. Zaciekawił mnie. Zapytałam, tak? A jakie miało kolory? A on od razu bez namysłu powiedział: niebieski i czerwony. Hm.
Właśnie. Także życzę Wam pięknych podróży w samych siebie, bez lęku. To, co odkrywamy, swoje po kolei dogmaty, które uwalniamy, tym samym rozświetlając się od wewnątrz, przynoszą tyle radości, tyle cudownej radości, przysięgam Wam. Ale nie musicie mi wierzyć. Po prostu zwyczajnie spróbujcie. Spróbujcie stworzyć z umysłu narzędzie i pozwólcie, aby tego narzędzia używała wasza dusza, wysyłając do was wiadomości w postaci obrazów poprzez serce, czyli jego fale. Jeśli serce będzie miało umysł podporządkowany sobie, to jego fale zawsze zamienią przekazy duszy w obrazy. A obrazów nie można pomylić z niczym. Obraz jest obrazem, jest wyraźny i pełny. I mówcie o tym do wszystkich, nie bójcie się. Mówcie o tym, co odkrywacie. Mówcie, że odkryliście, że to wcale nie wpędza was w poczucie winy, w ganienie siebie, tylko w radość, że to uwalniacie. Mówcie o tym wkoło. Jesteście zaopiekowani.